Hamulce, urządzenia, które jak sama nazwa wskazuje, służą do zmniejszenia prędkości bądź całkowitego zatrzymania taboru. W przypadku jazdy samą lokomotywą główną rolę pełni hamulec elektrodynamiczny, czyli pojazd hamowany jest poprzez silniki trakcyjne. Droga hamowania takiego pojazdu wynosi średnio około 300 metrów. Natomiast kiedy ciągniemy skład około 50 wagonów, główną rolę pełni hamulec zasadniczy. Jest to hamulec pneumatyczny. Ma on za zadanie w razie nagłego zagrożenia bezpieczeństwa ruchu wyhamować skład pociągu jak najszybciej, przy uwzględnieniu drogi hamowania składu liczącej niekiedy ponad 1000 metrów. W nowoczesnych lokomotywach, podobnie jak we współczesnych samochodach, możemy zaobserwować hamulce oparte na tarczach, które są dodatkowo wentylowane. Jest to hamulec dodatkowy działający tylko i wyłącznie na lokomotywę.